Żyjesz szybko, za szybko. W teorii masz wszystko: internet, jedzenie, ciepło, dostęp do wiedzy. A jednak czujesz się pusty, zmęczony, przebodźcowany. Bywa, że nie masz siły ani na ludzi, ani na siebie. I nawet jeśli nie mówisz tego głośno, coś w tobie pyta, czy tak już będzie zawsze? Czy to naprawdę jest życie? Współczesny człowiek ma nieskończony dostęp do wszystkiego, tylko nie do wewnętrznego spokoju. I właśnie dlatego to nieco paradoksalne, że rozwiązania mogą leżeć w filozofii sprzed dwóch tysięcy lat. Chodzi o praktyczne narzędzia, konkretne zasady, które pomagają nie zwariować w świecie, który cię nie oszczędza. Stoicy tacy jak Marek Aureliusz, Seneka czy Epiktet nie żyli w spokoju. Żyli w chaosie, w niepewności, w stresie. I właśnie wtedy stworzyli podejście, które nie tyle leczy duszę, co ją uzbraja. Dziś wrócimy do tych zasad. Nie po to, by się zachwycać filozofią, ale po to, by przestać się męczyć sobą. Zatrzymaj się na chwilę, bo może to nie życie jest za trudne, tylko twój sposób myślenia o nim. I może stoicy mają coś, co naprawdę może cię uratować. Wyobraź sobie, że stoisz pośrodku burzy. Wokół ciebie wieje, pada, wszystko się trzęsie. Twoje życie wygląda jak dom z kart, który zaraz się zawali. Co robisz? Większość z nas próbuje zatrzymać burzę. Krzyczymy na wiatr, narzekamy na chmury, panikujemy. Ale burza nie słucha. I to jest pierwszy błąd, bo burzy nie da się kontrolować. Ale można sięgnąć po płaszcz. Tak właśnie działa zasada kontroli w stoicyzmie. Nie zmienisz świata, ale możesz zmienić swój sposób reagowania na świat. Nie masz wpływu na słowa innych, ale masz wpływ na to, czy im uwierzysz. Nie kontrolujesz tego, czy dziś będzie padać, ale możesz wybrać, czy ten deszcz cię zniszczy, czy po prostu przejdziesz przez niego suchą stopą z parasolem godności. Epiktet ujął to prosto. Nie rzeczy same nas niepokoją, ale nasze przekonania o nich. Zatrzymaj się na moment i naprawdę to przemyśl. Ile energii w życiu marnujesz na walkę z tym, czego i tak nie zmienisz? Współczesna psychologia zna to zjawisko bardzo dobrze. Nazywamy je poczuciem sprawstwa, a dokładniej jego brakiem. Osoba, która nie wierzy, że ma wpływ na swoje życie, częściej cierpi na stany lękowe, depresję, wypalenie. Naukowcy opisują to jako wyuczoną bezradność, stan, w którym przestajemy działać, bo uznajemy, że i tak nic się nie da. I właśnie tutaj stoicka zasada kontroli działa jak reset systemu. W erze smartfonów i aplikacji mamy złudzenie, że wszystko możemy kontrolować. Klikasz, jedzenie przyjeżdża. To złudzenie daje chwilowy komfort, ale w prawdziwym życiu to nie działa. Nie możesz przewidzieć, czy twoja firma przetrwa. Nie możesz wymusić, by ktoś cię kochał. Nie możesz zmusić swojego mózgu, by już dziś przestał się bać.
Ale możesz coś innego, możesz krok po kroku wybrać reakcję. Spróbuj tego prostego ćwiczenia. Codziennie rano zapytaj siebie, co dziś na pewno wydarzy się poza moją kontrolą. Jak mogę na to odpowiedzieć w zgodzie z sobą? I wieczorem. Czy dziś poświęciłem więcej uwagi temu, co zależne, czy temu, co nie? Czy oddałem swoją wolność złudzeniom, czy utrzymałem ją w dłoni? To nie jest magiczne rozwiązanie, ale to jest kierunek. W świecie, który ciągle coś od ciebie chce, przypomina, że nie wszystko musisz oddać. Nie musisz już próbować zatrzymać burzy. Wystarczy, że znajdziesz miejsce w sobie, które burza omija. Zasada akceptacji. Amor Fati to jedna z najbardziej radykalnych idei stoickiej filozofii. To nie tylko zgoda na rzeczywistość. To miłość do tego, co się wydarzyło, nawet jeśli było to trudne, niechciane, bolesne. To brzmi jak prowokacja, prawda? Jak można pokochać cierpienie, stratę, niepowodzenie? Ale stoicy nie mówili o emocjach romantycznych. Mówili o aktach wewnętrznej siły. Bo pokochać los to przestać z nim walczyć, a dopiero wtedy możesz działać z pełną mocą. Seneka pisał, przeciwności nie są przeszkodami na naszej drodze. One są drogą. To nie jest filozofia pokory, to jest filozofia niewiarygodnej odwagi. W psychoterapii istnieje coś, co nazywa się akceptacją radykalną. To moment, w którym człowiek przestaje zaprzeczać rzeczywistości i zaczyna ją przyjmować, taką jaka jest. Nie oznacza to, że przestajesz czuć ból. Oznacza, że przestajesz się szarpać. Wielu ludzi myli akceptację z biernością, ale jest dokładnie odwrotnie. Akceptacja to warunek działania, bo dopóki tkwisz w gniewie, żalu, oporze, nie masz siły na nic więcej. Twoja energia idzie na opór, a stoik mówi: odpuść to, czego nie zmienisz i zbuduj coś z tego, co masz. Weź jedno trudne wydarzenie ze swojego życia. Nie analizuj go, po prostu nazwij je. Zadaj sobie trzy pytania. Co we mnie to zmieniło? Czego się przez to nauczyłem? Czy mogę potraktować to nie jako karę, ale jako materiał, z którego coś zbuduję? Stoicy robili tak każdego dnia. Patrzyli na życie jak na trening, na przeciwności, jak na nauczyciela, na ból, jak na przypomnienie, że jeszcze żyją. To nie jest łatwe, ale jest możliwe. A możliwe rzeczy, choć trudne, są warte zachodu. Marek Aureliusz, cesarz rzymski, który prowadził wojny, chował własne dzieci, mierzył się z epidemią i zdradą, pisał.
Cokolwiek przynosi natura, przynosi po to, by służyło całości. A ja jestem częścią tej całości. Więc wszystko, co się dzieje, dzieje się także dla mnie. To nie znaczy, że cierpienie ma sens, ale znaczy, że ty możesz mu ten sens nadać. Akceptacja to nie zgoda na wszystko. To wybór. To świadomość, że rzeczywistość, nawet jeśli nie jest taka, jaką chciałeś, jest jedyną, jaką masz. I właśnie z niej możesz zacząć budować coś nowego. Zasada cnoty. Żyj dobrze, niezależnie od okoliczności. To, kim jesteś, naprawdę, wychodzi na jaw nie wtedy, gdy wszystko się układa, ale właśnie wtedy, gdy się wali. I właśnie dlatego stoicy nie szukali szczęścia w zewnętrznych rzeczach. Szukać szczęścia w świecie zewnętrznym, mówili, to jak budować dom na piasku. Wiatr zawieje i nie masz nic. Ale jeśli zbudujesz życie na tym, kim jesteś, a nie co posiadasz, wtedy żadna burza cię nie złamie. Współczesny człowiek prawie zapomniał, co to znaczy żyć cnotliwie. Słowo cnota kojarzy się dziś albo z archaiczną moralnością, albo z czymś nudnym, sztywnym. A tymczasem stoicy rozumieli cnotę bardzo konkretnie, jako najwyższe dobro, najważniejszy cel życia, wewnętrzną jakość, która nie zależy od świata zewnętrznego. Cnota to nie uległość, to nie perfekcja, to siła charakteru, która przejawia się w czterech filarach. Mądrość, by wiedzieć, co dobre, a co nie. Sprawiedliwość, by traktować innych uczciwie i z szacunkiem. Odwaga, by nie bać się cierpienia i trudności. Umiar, by nie dać się porwać namiętnościom i impulsom. To są filary życia, którego nie można złamać, nawet jeśli wszystko inne się zawali. Ludzie, którzy odczuwają chroniczny niepokój, często gubią właśnie to. Przestają żyć według tego, co dla nich naprawdę ważne i zaczynają reagować tylko na to, co pilne, co wypada, co się opłaca. I tu znów stoicyzm daje odpowiedź. Cnota nie zależy od sytuacji. Ona zależy od decyzji. W każdej chwili możesz wybrać, czy zareagujesz gniewem, czy spokojem. Czy powiesz prawdę, czy zamilkniesz z wygody. Czy zrobisz to, co właściwe, choćby było nieopłacalne. To są codzienne wybory i to one składają się na życie godne. Marek Aureliusz codziennie rano przypominał sobie, że spotka ludzi egoistycznych, niewdzięcznych, złośliwych, aroganckich. I mówił: Nie mogę się na nich złościć, bo oni tacy są, tak jak ogień jest gorący. Ale ja mogę wybrać, kim ja będę. To jest istota stoickiej cnoty. Nie chodzi o to, żeby być idealnym człowiekiem. Chodzi o to, żeby być sobą w najlepszej wersji, nawet gdy świat cię prowokuje. Możesz nie mieć wpływu na swoje dzieciństwo. Możesz nie mieć wpływu na pogodę jutro, ani na to, co zrobi z tobą rynek pracy. Ale masz wpływ na to, kim się stajesz w odpowiedzi na wszystko to, co cię spotyka. I właśnie dlatego stoicyzm przetrwał tysiące lat, bo zamiast zmieniać świat, uczy, jak nie dać się przez niego złamać. Żyj dobrze, niekomfortowo, niemodnie, nie głośno. Żyj dobrze.